Do linii pomocy, gdzieś spełnia rolę szóstki, po co? Nie wiem. Gdybym ja miał te lata, co Marcin Robak, po prostu czekał. Troszkę swobody ma, prowadzi piłkę jednak prawą nogą, zamiast lewą dalej od rywala. Dobra centra, niepewna internet dała efekt może teraz. Miękko. Wyskoczył, ale podjęcie decyzji jest bardzo ważne. Ładną maskę ma na twarzy Leandro, prawda? To po złamaniu nosa, uwaga, bardzo niebezpieczna akcja. Nie, to jest Igor Korczakowski. Nadbiegają, Baranowski, przepuszczona piłka. No, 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 proszę, stworzyli jakąś sytuację. Leandro. Znów jest przewaga po tej stronie. Za łatwo ograny Marcin Robak. Przed moment.
Pański chyba wyciągnął tyle, ile się dało. Teraz znowu on.
Zielono mi, tak będzie śpiewał Andrzej Dąbrowski, jeśli wybierze się na to spotkanie. Uwaga! Świetna sytuacja, Chorągiewka.
Spalony.
Wchodzimy. No musi iść.
Tak, to jest jakiś pomysł. Dobrze, tu na jeden kontakt.
Piękna piłka, tak jest. Nie mają powodów do niepokoju.
Za chwilę minie ten pierwszy kwadrans, w którym zwykle stadion wypełnia się, ale może to za chwilę, bo niebezpiecznie.
Bardzo niebezpiecznie.
Teraz w polu karnym Widzewa Tanżyna też niedokładnie wybija piłkę. Jeszcze wbita ta futbolówka.
Teraz goście także popełnili prosty błąd. Odnoszę wrażenie, jakby obydwa zespoły były szalenie zdenerwowane. W prostych, czytelnych akcjach. Uwaga, Wolsztyński 1 na 1, na lewą nogę, bramkarza piłka.
A Christopher coraz więcej rozumie po polsku i coraz więcej mówi w naszym języku.
Teraz jest dobre miejsce.
Dobrze Wolsztyński do Kosakiewicza. Już w polu karnym Kosakiewicz do środka, ale niedokładnie.
Korczakowski wrzuca, ależ to było znów! Proszę!
Pomidorowa dopiero na drugi dzień z tego, co zostaje z rosołu.
Aha, no tak.
Teraz Mandiangu na jeden kontakt. Dobrze w końcu wyszedł na pozycję Mandiangu.
Dużo miejsca.
Lewa noga zablokowany.
No ale wybijają też piłkarze z Łęcznej. No, dlaczego?
Oj, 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 co za strata, trzeba gonić.
Uwaga na prawą stronę. Tak też patrzy piłkarz zespołu gości. Wpada w pole karne. Oddaje strzał. Właśnie teraz ma troszkę miejsca.
Pamiętamy w Elblągu, czym zakończyła się.
No zagrał strasznie. Proszę, jaka piłka. Tanżyna. I to jest bramka. Zaskoczenie kompletne. Numer 28 kieruje piłkę do siatki. Paweł Wojciechowski. Obejrzyjmy to jeszcze raz. Popatrzył, gdzie stoi Patryk Wolański i skończył akcję pięknym strzałem.
Nie no, źle. Powinno być tych akcji. Bardzo dobrze Łukasz Kosakiewicz zaczął.
Tak jest.
Wielokrotnie pokazywał się w tych dobrych sytuacjach. Teraz Wolsztyński w kierunku Robaka.
W polu karnym mamy ją i Radwańska, ale Robak niedokładnie.
No, ten sposób taki szaleńczy. Już rozpoczęli grę.
Michała Golińskiego, który gonił Mandiangu, tak zejście do środka, do prawej nogi, ale to wszystko się nie wydarzyło.
Musi wrócić Poczobut, bo mają przewagę zawodnicy gości. Pole karne. Uwaga, Kosakiewicz. Bardzo niebezpieczne. Uwaga, centra wysoka. Na stopera bardzo niebezpiecznie, poprzeczka. Paweł. Jesteśmy przy linii bocznej.
Dobrze, przytomnie teraz Kosakiewicz, ten oddaje Radwańskiemu pierwszy strzał na bramkę.
Wreszcie w środku pola sprytniejsi zawodnicy gości.
W końcu, w końcu.
Proszę, Leandro się rozpędza. On chyba bardziej lubi grać. Co tam się działo? Ojej, ojej, jest rzut karny.
Karny.
I bardzo precyzyjnie przy słupku. No tak. No proszę, jest szansa na strzał. I bramkarz chwyci spokojnie.
Błąd bramkarza, błąd tutaj jeszcze.
No widzę, wysokie zagranie. Pajnowski i Leonardo. Teraz jest szansa. Przypomnę, drugi raz na boisku. Kilka dni temu był w Elblągu. No wreszcie.
Brawo, bardzo ładny, bardzo ładny. Pierwsza taka akcja w Widzewie, piłka w pole karne, jest Wolsztyński. Miał dużo czasu.
Tylko jest pytanie, kiedy do niego dotrze piłka. Wolsztyński do Robaka.
Świetnie próbował naprawdę sprytnie to zrobić, ale...
Dobrze to chciał zrobić. Zeidler obok niego.
Brawo Marcel, wychodzi Marcel w pole karne. Jest dobra piłka na Mąkę! Mąka nie ma gola jeszcze w ostatniej chwili tutaj.
Świetna interwencja bramkarza. Szeroko także Gutowski.
Próbować, ale nie korzysta Radwański. Próbuje środkiem, dobrze, do Wolsztyńskiego, świetnie do Robaka, Robak, Marcin Robak, Robak, jest gol! 1-2, 1-2, gramy dalej!
79. minuta.
Ciąga grę szeroko, Kosakiewicz, ten spokojnie, do Mąki, jest Kosakiewicz na prostopadłą, dobra piłka, Kosakiewicz pole karne na zamknięcie, jest Gutowski, przerzucona piłka, tak nie wolno było zagrać, dobrze Gutowski, jeszcze w pole karne, co się stanie z piłką, atakuje Robak, co się stało, czy jest gol, czy jest bramka?
10 minut. Nie, pokaż.
Jest gol!
Nie, nie, nie. 4 minuty. Dolicza arbiter.
Zbiega Robak, zbiega Robak, mija się z piłką Rojek, ale nie zobaczmy, co robi Rojek w ostatnim kwadransie.
Zastopowali.
Dobrze znalazł Radwański Mąk, ale tu niedokładnie zgrywał Daniel.
Grają z Baranowskim.
Trzeba bezpiecznie, uwaga, Banaszak jest za szybki dla Rudola Banaszak!
Co to jest?
Prosto w Wolańskiego.
Piękny strzał.
Miękko, znowu na zamknięcie do Robaka, ale tutaj
W kierunku środka boiska. Proszę. Jak łatwo.
jeszcze jest odbiór, ale sędzia już nie pozwala wyjść z kolejną akcją.
A już koniec meczu. Widzew remisuje z Górnikiem Łęczna 2-2. 2-1 dla Górnika Łęczna. Błąd Patryka Rojka, gdyby przerzucił piłkę, nie byłoby kłopotu. Jest 2-2.